Mistrz Zen, uczeń Zen. Dogen napisał do Dźu-Czinga, co następuje. Ja, Dogen, jako dziecko aspirowałem do umysłu Bodhi i w poszukiwaniu drogi odwiedziłem różnych mistrzów w Japonii. Choć do pewnego stopnia byłem w stanie zrozumieć istotę przyczynowości, to jednak uwikłałem się w słowa buddyjskich doktryn, będąc wciąż niezadowolonym, by jasno zrozumieć istotę Buddy, Dharmy i Sanghi. Później zostałem uczniem mistrza Zen Eisai, od którego po raz pierwszy usłyszałem nauki tradycji Rinzai. Następnie, towarzysząc mistrzowi Dharmy Myozenowi, udałem się do wielkich Chin dynastii Sung. Powierzając się łasce fal, odbyłem długą podróż i ostatecznie mogłem się przyłączyć do zgromadzenia twoich mnichów. Ten dobry los to z pewnością nagroda za moje przeszłe uczynki. Współczujący mistrzu, ja, pokorny cudzoziemiec z daleka, pragnę często odwiedzać twój pokój bez względu na dobre maniery, bo pragnę z szacunkiem zadawać ci pytania. Życia i śmierci jest nadzwyczaj doniosły. Wszystkie rzeczy szybko przemijają i czas nie czeka na nikogo. Utrata tej sposobności studiowania drogi wypełnia mnie żalem. Współczujący mistrzu i opacie, bądź litościwy i pozwól mi pytać cię o drogę i dharmę. Pokornie proszę cię, abyś współczująco rozważył moją prośbę. Dogen, który bijąc setki pokłonów przed tobą, błaga, by ci o tym powiedzieć. Dźu-Czing odpowiedział następująco. Od teraz, bez względu na czas, możesz przychodzić i pytać mnie o dharmę. Możesz przychodzić do mojego pokoju ubrany formalnie lub nieformalnie i bez ograniczeń zadawać pytania o dharmę. Ten stary mnich będzie jak ojciec, który wybaczy swojemu synowi brak dobrego wychowania. Dźu-Czing z góry Tiantung. Drugiego dnia siódmego miesiąca pierwszego roku Pao-Ching, 7 sierpnia 1225, Dogen odwiedził pokój opata i z szacunkiem zapytał: Obecnie wielu mistrzów zen mówi o oddzielnym przekazie dharmy poza sutrami i siastrami. Ponadto upierają się widzieć w tych słowach prawdziwy cel przybycia Bodhidharmy z Indii do Chin. Co oni przez to rozumieją? Dźu-Czing odpowiedział: Dlaczego wielka droga Buddów i patriarchów miałaby stosować się do tak względnych rozróżnień jak w sutrach czy poza sutrami? Powód, dla którego mówimy o oddzielnym przekazie poza sutrami i siastrami, tkwi w tym, że Bodhidharma osobiście przybył z Indii do Chin, przekazując drogę i ucząc istoty buddyjskiej praktyki poza tym, co poprzednio Kasyapa Matanga i inni przekazali. Świat nie może posiadać dwóch nurtów buddyjskich nauk. Przed przybyciem Bodhidharmy do Chin, Chiny posiadały zewnętrzne przejawy buddyzmu, ale jeszcze nie miały prawdziwego mistrza.
Przybycie Bodhidharmy do Chin można porównać do ludzi w państwie przyzwyczajających się do króla. Gdy to się zdarzy, to cała ziemia, skarby i ludzie państwa należą do króla. Dogen z szacunkiem zapytał. Różni mistrzowie zen w przeszłości i obecnie mawiają słyszeć, a jednak nie słyszeć. To znaczy być bez nawet jednej rozróżniającej myśli w tej właśnie chwili, to jest droga Buddów i patriarchów. Na tej podstawie jeden podnosi swoją pięść, inny swoje hossu, następny krzyczy kwac, a jeszcze inny uderza swoich uczniów kijem. Czyniąc to, zmuszają swoich uczniów do zatrzymania najmniejszej rozróżniającej myśli. W rezultacie uczniowie nie pozostają już dłużej w zgodności z całkowitymi naukami Buddy. Nie niepokoi ich już dłużej karmiczna zapłata z jednego żywota na drugi. To znaczy karmiczna zapłata z przeszłego żywota w obecnym życiu i z obecnego życia w przyszłym życiu. Czy takie rzeczy jak te mogą być drogą Buddów i patriarchów? Dźu-Czing odpowiedział, uważać, że nie istnieje karmiczna zapłata z żywota na żywot, jest w rzeczywistości niebuddyjską doktryną unicestwienia. Żadna z nauk przekazana nam przez Buddów i patriarchów nie zawiera niebuddyjskich doktryn. Jeśli by nie istniała karmiczna zapłata z żywotu na żywot, wówczas obecne życie nie mogłoby istnieć. Ponieważ obecne życie już istnieje, jakże nie może istnieć karmiczna zapłata z żywota na żywot? My mnisi jesteśmy od dawna uczniami Buddy. Jakże moglibyśmy wierzyć w takie same doktryny, w które wierzą niebuddyści? Poza tym ci, którzy nauczają uczniów zatrzymania najmniejszej rozróżniającej myśli, używają jedynie zręcznych środków Buddów i patriarchów. Uczniowie mogą zyskać coś ze studiowania tej nauki, bo jeśli by tak nie było, nie musieliby ćwiczyć pod kierunkiem mistrzen, jak również różni Buddowie nie pojawiliby się na tym świecie. Gdyby dla uczniów jedynie koniecznym było zrozumienie tego, co widzą i słyszą w tym właśnie momencie, a nie wiara w nauki Buddy, ani zaangażowanie w praktykę oświecenie, to dlaczego ludzie żyjący na kontynencie Uttara Kuru nie mieliby być zdolni do usłyszenia nauki Buddy i osiągnięcia oświecenia? Dogen z szacunkiem zapytał. Różni przeszli i obecni buddyjscy mistrzowie powiadają, że tak jak ryba pije wodę i sama wie, czy jest ona ciepła czy zimna, tak też samopoznanie jest tym, co jest rozumiane jako przebudzenie. Określają to jako oświecenie, bodhi. Mam jednak krytyczne nastawienie do tego punktu widzenia. Jeśli samopoznanie jest synonimem prawdziwego oświecenia i jeśli wszystkie odczuwające istoty posiadają samopoznanie, to czyż wówczas nie byłyby one prawdziwie oświeconymi tatagatami? Są tacy, którzy właśnie tak twierdzą. Głoszą oni, że wszystkie odczuwające istoty wewnętrznie są tatagatami od czasu bez początku. Jednakże inni mówią, że niekoniecznie wszystkie odczuwające istoty są tatagatami.
Dlaczego tak jest? Utrzymują oni, że tylko ci, którzy urzeczywistnili, że samoświadomość ich własnej natury jest równoznaczna z oświeceniem, są tatagatami, podczas gdy ci, którzy nie urzeczywistnili tego, nie są nimi. Pytam ciebie, czy takie opinie mogą być naukami Buddy? Dźu-Czing odpowiedział. Jeśli ktoś mówi, że wszystkie odczuwające istoty są wewnętrznie Buddami, jest to równoznaczne z byciem zwolennikiem niebuddyjskiej nauki spontaniczności. Ci, którzy porównują jaźń i funkcję jaźni z różnymi Buddami, nie mogą uwolnić się od wiary, że nieosiągnięcie oświecenia jest jego osiągnięciem i że nieurzeczywistnienie oświecenia jest jego urzeczywistnieniem. Dogen z szacunkiem zapytał, jaka powinna być duchowa postawa i codzienne działanie ucznia, kiedy jest on zaangażowany w buddyjską medytację i praktykę? Dźu-Czing odpowiedział, zważywszy, że Bodhidharma przeniósł dharmę Buddy z Indii do Chin, istnieją określone sposoby działania i myślenia. Przede wszystkim ci, którzy dopiero rozpoczęli swoją praktykę i medytację, powinni unikać następujących rzeczy: długiej choroby, długich podróży, nadmiernego czytania i recytowania, nadmiernego upominania i spierania się, nadmiernej pracy, jedzenia 5 cierpkich korzeni, jedzenia mięsa, nadmiernego picia mleka, picia napojów alkoholowych, spożywania różnego nieczystego pożywienia, oglądania lub słuchania muzyki, tańców, śpiewu i tym podobnych, patrzenia na różne okrutne i szkodliwe czyny, patrzenia na różne niskie czyny, bliskich związków z królami i ministrami, jedzenia różnorodnych surowych i twardych pokarmów, noszenia brudnych ubrań, odwiedzania miejsc, gdzie zabijane są zwierzęta, picia starej i zepsutej górskiej herbaty, jak również ziołowych leków używanych do leczenia chorób zakaźnych, jedzenia różnorodnego rodzaju muchomorów, nadmiernego spożywania twarogu i tymiankowego miodu, oglądania lub słuchania czegokolwiek związanego ze sławą i zyskiem, bliskich związków z ludźmi o anomaliach genitalnych, nadmiernego spożywania powideł lub suszonych kasztanów, nadmiernego spożywania orzechów linczi, oliwek itp., nadmiernego spożywania cukru itp., noszenia odzieży z grubą bawełnianą podszewką, noszenia odzieży zrobionej z innych materiałów niż bawełna, spożywania pożywienia należącego do wojska, udawania się do miejsc, gdzie można usłyszeć hałaśliwe głosy ludzi i odgłosy turkotania kół wozów oraz gdzie można oglądać stada świń, owiec i tapalia, oglądania olbrzymich ryb oceanu, nieprzyzwoitego malarstwa, lalek i tak dalej. Jednakże początkujący powinni czynić następujące. Zawsze spoglądać na zielone góry i górskie strumienie, zawsze sprawdzać swój umysł na podstawie nauk starożytnych mistrzów, czytać te sutry, które zawierają całkowite nauki buddyzmu, zawsze myć swoje stopy, cicho czytać wstęp do wskazań bodhisattwy, kiedy zostaną one fizycznie lub mentalnie naruszone. Dogen wtrącił, do czego odnosi się wstęp do wskazań bodhisattwy?
Dźu-Czing odpowiedział, odnosi się to do wstępu wskazań bodhisattwy zawartych w sutrze Brahmajala, które czcigodny Ryuzen obecnie recytuje. Unikać bliskich związków z nieprzyzwoitymi i wulgarnymi ludźmi. Dogen zauważył, kim jest nieprzyzwoita osoba? Dźu-Czing odpowiedział, nieprzyzwoita osoba to taka, która posiada wiele żądz. Nie należy hodować małych tygrysiąt, słoniąt, warchlaków, psów, kotów lub szopów. W obecnych czasach starsi mnisi z różnych świątyń trzymają koty. Jest to absolutnie ci, którzy tak robią, są ignorantami wobec drogi. 16 złowskazań jest ograniczonych, ustanowionych przez Buddów i patriarchów. Powinniśmy być uważni, by nie obchodzić się z nimi swobodnie, ani nie praktykować ich nawykowo. Dogen z szacunkiem zapytał. Świeccy mężczyźni i kobiety czytają sutry Surangama i Yuancheh, wierząc, że zawierają one prawdziwe nauki buddyzmu przeniesione do Chin przez Bodhidharmę. Kiedy jednak przeczytałem te dwie sutry od początku do końca, odkryłem, że nie są one podobne do innych sutr buddyzmu Mahajany. Ich znaczenie nie jest zbyt jasne. Poza tym zawierają fragmenty, które ustępują innym sutrom i w ogóle nie ma tam fragmentów przewyższających inne sutry. W rzeczywistości te dwie sutry zawierają poglądy, które są nadzwyczaj podobne do poglądów sześciu niebuddyjskich filozofów. Co sądzisz o tych dwóch sutrach? Dźu-Czing odpowiedział, od najdawniejszych czasów byli tacy, którzy wątpili w autentyczność sutry Surangama. Powiadają, że sutra ta mogła być ułożona przez osoby żyjące w późniejszych czasach. Starożytni mistrzowie nigdy nie widzieli tej sutry i tylko głupcy i ignoranci w obecnych czasach czytają i lubią ją. To samo tyczy się sutry Yuancheh. Jej styl i treść jest bardzo podobna do Surangama sutry. Dogen z szacunkiem zapytał, czy prawdą jest, że powinniśmy usunąć potrójne przeszkody, znaczy przeszkodę światowych namiętności, przeszkodę karmicznej zapłaty i przeszkodę spłacania przeszłej karmy zgodnie z naukami Buddów i patriarchów? Dźu-Czing odparł, przede wszystkim powinniśmy trzymać się tego, co nauczał Nagarjuna i inni patriarchowie. Nie może być żadnych innych nauk. Lecz co się tyczy przeszkody spłacania przeszłej karmy, to może ona być całkowicie usunięta, jeśli ktoś pilnie praktykuje. Dogen z szacunkiem zapytał, czy musimy być zawsze świadomi prawa przyczyny i skutku? Dźu-Czing odpowiedział, nie wolno nam zaprzeczać istnienia prawa przyczyny i skutku. Z tego powodu Jung Chia napisał, co następuje. Pustka oznacza całkowitą nieobecność wszystkiego, co zaprzeczałoby przyczynie i skutkowi. Taka koncepcja pustki, będąca zarazem nieprzenikniona i nieograniczona, ściąga nieszczęścia.
Jeśli zaprzeczamy prawu przyczyny i skutku, stajemy się osobą w dharmie Buddy, która odcięła korzenie dobra. Jak takie osoby mogą być nazywane potomkami Buddów i patriarchów? Dogen z szacunkiem zapytał, co jest przyczyną, że obecni opaci świątyń zapuszczają długie włosy i paznokcie? Wyglądają zanadto na ludzi świeckich, by nazwać ich mnichami. Przy tym wyglądają zanadto na mnichów, by nazwać ich ludźmi świeckimi. Ani w Indiach, ani w Chinach, ani w okresie prawdziwej dharmy, ani w okresie naśladowania dharmy uczniowie Buddów i patriarchów nigdy tego nie robili. Co o tym sądzisz? Dźu-Czing odpowiedział. Zaprawdę są oni dzikimi bestiami. Są oni trupami dryfującymi w czystym oceanie.